Witam, <clears throat> tu znowu Przemek. I lecimy na Bespin, tym razem.
Wyznaczyć koordynaty.
Bitwa taktyczna.
Bespin to jest największa planeta, z której można zdobyć...
Dostrzegliśmy wroga!
To jest planeta, z której można zdobyć jak najwięcej kasy. Jedyna planeta, która daje aż
To ja jestem.
Te nędzne siły bronią nam dostępu do tej planety.
tysiąc złotych.
Pozbądź się ich, abyśmy mogli zająć orbitę dla Imperium. I w gotowości. Tam. Przesunąć się na pozycję do ataku. Przejść do ataku.
Tak jest. Podchodzę do ataku. Eskadra bombowców w gotowości. Cel w polu widzenia. Pozbawić ich osłon.
Czego żądasz? Przygotujcie się na spotkanie z przeznaczeniem.
Nie ma czego się bać.
Vader jest chyba najle...
Przygotować się.
najpotężniejszą jednostką na początku gry.
Zostaną zniszczeni na zawsze.
Szybciej, Vader!
Dowódco, ja...
Nie ma ucieczki.
Tak jest.
Gotowi, sir. Siły wroga w polu widzenia.
Melduję się na rozkaz.
Zrozumiałem. Jesteśmy na pozycji. Formować szyk.
Dowódco, ja...
Czego?
Mam go. Cel namierzony.
Poznaj naturę ciemnej strony. Przygotuj się na śmierć.
Czekam na rozkazy. Przyjąłem.
Zgłaszam gotowość. Melduję się na rozkaz.
Daruj sobie uprzejmości.
Potwierdzam. Cel w polu widzenia.
Co teraz? Zrozumiałem.
Mam.
Teraz poznasz, co to ból.
Główny silnik nie działa.
Bombowce zgłaszają gotowość. Zniszczyć ich wyrzutnie pocisków.
Melduję się. Melduje się krążownik.
Uciekaj stąd!
Manewruję.
Jestem gotowy.
Zgłaszam gotowość. Tu eskadra myśliwców typu T I.
Nie zawiedź mnie. Ten opór jest bezsensowny. Tym razem nie uciekniesz.
Straciliśmy pokład startowy. Melduję się. Jakie są rozkazy?
Tak.
Czekam na rozkazy.
Za dużo ci się wydaje.
Opuszczam formację.
Kilka myśliwców odłączyło się od głównej grupy. Za mną! To już twój koniec.
Lecę za nim. Ściągnij na siebie ich ogień. Zająć pozycję do ataku.
Jak skasujemy ten ta hangar, to możemy się zająć myśliwcami.
Celować w Lecę.
Szybciej niszczyć hangar.
Widzę ich. Robimy kolejne przejście.
Zgoda.
Namierzam cel.
Przygotujcie się na spotkanie z przeznaczeniem.
Hangar zniszczony.
Krążownik gotów.
Świetny strzał.
Gotowy. Do ataku!
Niepokoi mnie twoja niewiara.
Straciliśmy wyrzutnie rakiet. Ognia!
Co znowu?
Przegrupować się do kolejnego ataku.
Przygotować się.
Mam go.
Tak jest, sir.
Zgłaszam gotowość. Zrozumiałem.
Potwierdzam gotowość. Przyjąłem. Rozpoczynam nalot na wyrzutnie torped.
Znalazłeś coś? Zostaną zniszczeni na zawsze.
Kurs przechwytujący.
Nie ma ucieczki. Kilka myśliwców odłączyło się od głównej grupy. Za mną!
Zatazują.
Zgłasza się krążownik klasy Tartan.
Pańskie rozkazy, sir?
Mam ich. Myśliwce typu T I na rozkaz. Na rozkaz, sir.
To ja jestem twoim przeznaczeniem.
Przyjąłem. Celować w lasery.
Czekam na rozkazy. Zgłaszam się. Włączam systemy uzbrojenia. Działa w gotowości.
Natrafiłem na...
Czego żądasz?
Tu krążownik. Uzbrojenie w gotowości.
Czego? Poznaj naturę ciemnej strony.
W gotowości.
Przygotuj się na śmierć.
Pozostać w formacji.
Zrozumiałem.
Nadlatują następne pięć.
Teraz poznasz, co to ból.
Obrywam. Dostajemy baty.
Otwieram łączność radiową. Uzbrojenie w gotowości.
Eskadra myśliwców typu T I na rozkaz.
Daruj sobie uprzejmości.
Kilka myśliwców odłączyło się od głównej grupy. Za mną!
Zgłaszam gotowość bojową. Przyjąłem.
Co teraz? Ten opór jest bezsensowny.
Przyjąłem. Otwieram ogień.
Krążownik w gotowości. Otworzyć ogień!
Gdzie on się podział? W gotowości. Gotowi do ostrzału. Namierzam cel. Skupić ostrzał. Rozpoczynam atak. Otworzyć ogień.
Teraz go skasowaliśmy. No to teraz jeszcze tylko ten.
Rozpocząć atak. Ognia!
Jestem gotowy. Tym razem mi nie uciekniesz.
Gotowi, sir. Atakować ten cel!
Nie zawiedź mnie.
Nie ma gdzie uciekać.
Oczekuję na rozkazy. Otworzyć ogień!
Tak.
Vader, na to czekasz?
To już twój koniec.
Bij sojusz rebeliantów.
W gotowości.
Przygotujcie się na spotkanie z przeznaczeniem.
Nieprzyjaciel został pokonany.
Zrozumiałem.
No i wygraliśmy.
Zgłaszam gotowość.
Przejęcie kontroli nad planetą zakończone.
Bespin nasze, surowce nasze. Wiecie co ludzie, nie chcę się zbytnio walczyć na Tatooine.
Bitwa taktyczna.
Zrobimy auto.
Produkcja jednostki w toku.
Wprowadzam koordynaty.
Budowa zakończona. Produkcja pojazdu w toku. Werbunek w toku.
Zgłaszam gotowość.
Inwazja rozpoczęta. Jednostka została zniszczona.
O, udało się nam zdobyć.
Szkolenie w toku. Budowa rozpoczęta.
Krążownik gotów.
Budowa obiektu w toku.
Na rozkaz.
Budowa zakończona.
Na rozkaz.
Szkolenie zakończone.
Krążownik gotów.
Budowa zakończona.
Wektor odlotu wprowadzony. Zgłaszam gotowość.
Na rozkaz. Budowa w toku.
Zgłasza się krążownik klasy Tartan.
Zdobędziemy teraz może... Hmm.
Na rozkaz. Zgłasza się krążownik klasy Tartan.
Budowa zakończona.
Manewruję.
Może z Vergesa zdobędziemy.
Budowa jednostki w toku. Produkcja pojazdu w toku. Budowa zakończona.
Wyznaczyć koordynaty.
Hmm, trochę tu piratów.
Zgłaszam gotowość.
Bitwa taktyczna. Przejęcie kontroli nad planetą zakończone. Budowa obiektu w toku.
Zgłasza się krążownik klasy Tartan.
Produkcja jednostki w toku.
To ta planeta.
Oczekuję na rozkazy.
Werbunek w toku.
Krążownik gotów.
Zgłasza się krążownik klasy Tartan. Na rozkaz.
Budowa zakończona.
Zgłasza się krążownik klasy Tartan.
O, jeszcze na Korulak możliwe, że
Zgłaszam gotowość.
polecimy, jeżeli się zdążymy.
Krążownik gotów.
Zgłasza się krążownik klasy Tartan.
Zgoda.
Są czy nie ma, lecimy.
Potwierdzam otrzymanie rozkazu. Potwierdzam kurs.
To ta planeta.
Bitwa taktyczna.
Na rozkaz.
Produkcja jednostki w toku.
Zgłasza się krążownik klasy Tartan. Transport gotowy do lotu.
Budowa jednostki w toku. Inwazja rozpoczęta. Jednostka została zniszczona.
Krążownik gotów.
Zgłasza się krążownik klasy Tartan.
Zrozumiałem.
Zgłaszam gotowość.
Werbunek w toku.
Zgłasza się krążownik klasy Tartan.
To ta planeta.
Bitwa taktyczna.
Włączam główne silniki.
Inwazja rozpoczęta.
I w oto taki sposób
Rozpoczynam budowę. Budowa w toku.
Krążownik gotów.
przejęliśmy kontrolę
Budowa rozpoczęta.
Zgłasza się krążownik klasy Tartan.
nad wszystkimi
Budowa obiektu.
Oczekuję na rozkazy.
planetami.
Tak jest. Naprzód.
Zgoda.
Potwierdzam.
Zgłasza się krążownik klasy Tartan.
Budowa zakończona.
Krążownik gotów.
Budowa zakończona.
Zgłasza się krążownik klasy Tartan.
Natychmiast.
Budowa zakończona. Produkcja pojazdu w toku.
Zgłasza się krążownik klasy Tartan.
Produkcja pojazdu w toku. Budowa zakończona.
Krążownik gotów.
O, w następnym odcinku zdobędziemy Geonosis.
Budowa zakończona.
Zgłasza się krążownik klasy Tartan.
To będzie trochę ciężka bitwa.
Już się robi. Tak jest.
Budowa obiektu w toku.
Zgłasza się krążownik klasy Tartan.
Budowa rozpoczęta. Rekrutacja w toku.
Krążownik gotów. Krążownik gotów.
Budowa zakończona.
Dzięki tej planecie krążownik klasy
Zgłasza się krążownik klasy Tartan.
Budowa zakończona.
ten, aklamator, kosztuje dwadzieścia procent mniej. Kiedy ta planeta jest kontrolowana, tworzenie jednostek piechoty na wszystkich planetach kosztuje dwadzieścia procent mniej.
Zgłasza się krążownik klasy Tartan.
Więc też warto mieć tą planetę.
Budowa zakończona.
Krążownik gotów.
Produkcja jednostki w toku.
Na przykład ze względu na małe koszty utrzym wojska.
Krążownik gotów.
Tak jest.
Przyjąłem. Naprzód.
Tu jeszcze dwa, tu jeszcze trzy. Mam już nawet
Produkcja jednostki w toku.
flotę. Hot.
Krążownik gotów.
Yy, hot Rylot.
Krążownik gotów.
Nie. Hot Szole. Yavin cztery. Alzot trzy.
Zgłaszam gotowość.
Bodajże Pulus. Będziemy mogli zdobyć na samym końcu gry, jak się już pojawi Gwiazda Śmierci.
Czołg typu T zgłasza gotowość.
Krążownik gotów. Krążownik gotów. Wkrótce tam będziemy.
Krążowniki już są prawie gotowe.
Wyruszamy.
Tylko jeszcze czołgi się zrobią i możemy iść. Patrzcie, kopalnie dostarczają tylko dwa tysiące dziesięć złotych. Szlaki handlowe dziewięćset dziewiętnaście, a y, dochody podstawowe dwa tysiące sto pięćdziesiąt złotych.
Czołg typu T zgłasza gotowość.
Zgłaszam gotowość.
Pamiętam, w Spiterach mówiłem, daje tysiąc złotych.
Krążownik gotów.
W dodatku
Lecimy.
yy, siły korupcji już nie dodaję, ale na tyle żegnam, do widzenia.